Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zabieram Cię w małą przygodę na zachodniej ścianie Kościelca. Będą loty, będzie strach, ale była to całkiem niezła przygoda. W poszukiwaniu kolejnych wyzwań stwierdziliśmy, że warto byłoby wybrać się na coś z asekuracją tradycyjną, ale już o takich troszeczkę większych trudnościach. No i wertowaliśmy różne możliwości i stwierdziliśmy, że coś, co ma krótką drogę podejścia, czyli zachodnia ściana Kościelca, będzie idealna, a na niej droga Byczkowskiego. Jest ona wyceniona za 5+, ale to jest tylko jeden wyciąg, reszta jest stosunkowo łatwa. No i podchodząc pod zachodnią ścianę, dochodzimy już na miejsce, a obok mieni nam się piękna droga lobby instruktorskie. Jest to droga teoretycznie wyceniona za 7-, ale pierwsze wyciągi są w bardzo podobnych trudnościach jak nasz kruksowy z Byczkowskiego. I po krótkiej namowie stwierdziliśmy, że wbijemy się w lobby instruktorskie, a później strawersujemy w lewą stronę i połączymy to z Byczkowskim. Pierwszy wyciąg. Dobra, to poluzuj, poluzuj panie, bo tutaj i tak na razie nic nie założę. Pierwszy wyciąg przypadł dla mnie. Jest to 5-plusowe wspinanie o charakterze takim płytowym. Bardzo ciekawe ruchy, idzie się bardzo przyjemnie. Po chwili docieram do stanowiska i ściągam Anię oraz Piotrka. No. Gdzie to?
Drugi wyciąg, wyceniony w zależności od topo za 5, może 5 minus, startuje w prawą stronę, idziemy tak około 5-10 metrów taką trawiastą półką i następnie wchodzimy do takiego coś a la komina zacięcia, którym trawersujemy w lewą stronę i tam jest takie przewinięcie, tam są takie może 2, 3 troszeczkę trudniejsze ruchy, a następnie już bardzo łatwym terenem po około 15 metrach dochodzimy do następnego stanowiska. W tym miejscu warto wspomnieć, że asekuracja tutaj jest mieszana, to znaczy na pierwszym wyciągu mieliśmy ringi, bo nie dało się za bardzo czegokolwiek założyć. Na drugim asekurowaliśmy się też częściowo z własnej asekuracji i z kilku haków. Stanowiska na tej drodze są akurat obite, więc o to się nie ma co martwić. No i teraz trzeci wyciąg, również za 5+. Oj, ale tutaj się bardzo zdziwiłem. Zaczynamy taką połogą płytą i po kilku metrach przechodzimy w taki filarek.
Skoro mówią, żeby coś dołożyć, to jest dwa. Opa!
Do tego momentu wszystko mamy obite ringami, no i wychodzę, pokonuję następne metry.
Ach, kurwa, źle stoję. Źle stoję. Oj, bardzo źle stoję. Ach, ale zjebałem, kurwa.
I w pewnym momencie czeka mnie przewinięcie w lewą stronę. No i tutaj ewidentnie zła praca nóg. Widać u mnie troszeczkę takiej paniki w głosie, bo czułem już, że źle stoję. No i stało się to, co się stać musiało w tym wypadku, czyli poleciałem. Jednakże no, był to przyjemny lot, krótki, jak widać na filmie. No, byłem może pół metra nad ringiem. W mojej głowie było to o wiele więcej. Po tym locie z głową było wszystko ok. Tutaj jak najbardziej nie ucierpiałem za bardzo psychicznie na tym.
Nie no, tu chyba do tego momentu.
Są to ringi, więc jest dosyć bezpiecznie. Wylądowałem na półce poniżej, ale na tyle dobrze, że nic sobie tam nie skręciłem ani nic. No i po prostu po chwili ruszyłem dalej.
O, dobra. No to jakieś zajebiste nie jest, nie? No właśnie. O.
Pokonałem to trudne miejsce i teraz tak. Z mojej perspektywy wydawało się, że powinienem pójść troszeczkę w lewo, a następnie prosto i odbić w prawo do przewieszki, którą trzeba pokonać. Tam się motałem przez kilka minut, nie wiedziałem, co zrobić, ponieważ ta odległość od tego ringa, którego zostawiłem za sobą, z tego, z którego poleciałem, robiła się coraz większa. No to w mojej głowie narastała panika, no bo przede mną trudny, jak na mnie, jak na wtedy teren za 5+, a ja jestem bez asekuracji. No i jedyne, co wtedy znalazłem, co mogłem tam założyć, no to był mikrofriend żółty i był on założony no, dosyć mocno z lewej strony. Następnie czekał mnie trawers po dobrych podchwytach, jednak nie czułem się wtedy w ogóle na siłach i w głowie cały czas rosła mi ta odległość od tego przelotu na dole. No i w głowie już sobie myślałem, że skoro przy tamtym locie, który był pół metra nad ringiem, ja wylądowałem na półce, a teraz jestem około 5 metrów powyżej tego ringa, no to jak ja stamtąd polecę, to stoczę się jeszcze, spadnę poniżej stanowiska, gdzie stoi Piotrek za nią. No i w głowie zaczęła się walka.
Klama. Proszę, gdzieś klama.
Zacząłem ciężko oddychać i widzę ringa, który jest właśnie w trudnościach przy przewinięciu się właśnie nad tą przewieszką i w tym momencie naprawdę było już źle. Nie widać tego do końca na filmie, ale czułem się tak, jakbym już wpinając tego ringa po prostu leciał w jego stronę. Gdyby w tym momencie nie udało mi się wpiąć tego ringa, no to po prostu poleciałbym i myślę, że nie byłby to przyjemny lot. W tym momencie, jak już go złapałem, to po prostu trzymałem się tego ekspresa i wpiąłem sobie linę, poprosiłem Piotrka o blok
Dobra, daj bloka.
i musiałem chwilę odsapnąć.
Dobra, G. Psycha is sitting. Gdyby tam nie siedział mikrofriend, to kurwa może, nie?
Tam jest ring, następnie wyjście. Tam z tego co pamiętam były dosyć dobre chwyty i następnie czeka nas już taki czwórkowo, może 4 i plus teren około 20 metrów do następnego stanowiska. Pamiętam, że ten łatwy teren, po tym co tam się niżej wydarzyło, sprawił mi już taki wysiłek psychiczny, że naprawdę ciężko mi się tam szło. A teren był łatwy. To tylko świadczy o tym, co działo się wtedy w mojej głowie. No ale udało mi się dojść do tego stanowiska, ściągnąłem Piotrka za nią i czekał nas kolejny wyciąg.
Luz! Chodź tu, kurwa. Luz!
Wyciąg numer 4. W naszym wypadku było to tak na dobrą sprawę przeniesienie stanowiska. Musieliśmy przejść w lewą stronę, szliśmy 10 metrów około w lewo, następnie takim, ciężko to nazwać taką formacją, no takimi głazami przeszliśmy, po prostu przewinęliśmy się w lewą stronę i tam było już stanowisko przed kluczowym wyciągiem Byczkowskiego. Ten wyciąg to było może 15-20 metrów i byliśmy już na kruksie drogi Byczkowskiego. Ja po wcześniejszych przeżyciach nie miałem siły kompletnie psychicznej, żeby prowadzić cokolwiek, dlatego Piotrek poprowadził, za co mu bardzo dziękuję, bo ja nie byłem w stanie. I naprawdę mimo tego, że założył on nam super asekurację na tym trawersie, to czułem się tragicznie, naprawdę. Możemy tam osadzić bardzo dużo asekuracji, są tam też stare haki. W kluczowym miejscu, gdzie ja to zrobiłem na taki odciąg, dosłownie kilka ruchów, mamy zaklinowanego frenda dużego rozmiaru, więc jest pancerny. Później mamy kilka takich ruchomych bloków, tam trzeba troszeczkę uważać.
Wow, jaki to był kurwa ruch.
No daleko, nie? Co? To można się łapać. To mogę się łapać. Bałam się też. To nie zablokowało. To nie zablokowało. Lubię się. Tak naprawdę weszłam nogę w tą dziurę i całą nogę. Ja tą nogą.
Dawaj żółtą!
Następnie trawersujemy jeszcze w lewą stronę i po tym trawersie mamy już stanowisko. Z tego co pamiętam, zakładaliśmy je już z własnej asekuracji. Po trawersie na kluczowym wyciągu Byczkowskiego urwało mi się nagranie. Nie miałem już kompletnie do tego głowy, żeby założyć nową kartę pamięci. Miałem szczerze mówiąc już dość, chciałem po prostu wyjść jak najszybciej do góry. A ostatni wyciąg to tak na dobrą sprawę trójkowo, może trzyplusowe wspinanie. Idziemy takim zaciątkiem do góry i dochodzimy już do stanowiska. My z Byczkowskiego wykonaliśmy później serię zjazdów, znaleźliśmy się pod Zachodnią ścianą Kościelca, no i stamtąd ruszyliśmy w drogę powrotną do domu. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Cię do kolejnego. Obejrzyj inne filmy, które są na kanale i widzimy się już niebawem. Tutaj małe uzupełnienie, nie jest to nasz wariant, my po prostu tak stwierdziliśmy, że sobie przejdziemy. Okazało się później, że były już takie przejścia, także tutaj wyrzucam screena, żeby nie było tutaj żadnych niejasności.